Chłopaki, to żeśmy już zgodni z trenerem, to trzeba trochę odpocząć, to po południu robimy to samo co oni teraz. Bez piłek, nie? Godzinę tak będziemy biegać. Po południu, dobra?
Nie, nie, trenerze, miał być cały trening gierka.
Ale zmieniliśmy to zdanie, będziemy tak biegać, bez piłek.
Nie, pierwsza część jest na sali.
Nam trener od treningów motorycznych mówił, że dopiero za dwa lata.
Z ciężarami. Także do, do, do czternastej trzydzieści przyjmuję kontuzjowanych, potem już wszyscy idą na trening.
Kto chce mieć kontuzję?
Ja. Ja. Ja nie chcę. Ja mam.
Tfu, wypluj!
Dzisiejszy poranny trening poświęcony był w całości motoryce. Odbył się na zewnątrz w formie biegowej. Pracowaliśmy dzisiaj nad pojemnością tlenową i pojemnością beztlenową. Trening był bardzo intensywny, zaliczany do tych o wyższych intensywnościach. Myślę, że zawodnicy sami go dosyć mocno odczuli, ale ponieważ przerwa między tym treningiem a treningiem popołudniowym, który poświęcony jest głównie już tylko i wyłącznie technice i taktyce, jest dosyć duża, także powinni się zregenerować i być w pełni skoncentrowani i przygotowani do drugiego treningu.
Brawo. Brawo. Brawo, Max.
Brawo panowie. Brawo, brawo, bardzo dobra praca. Brawo.
Krzychu, jak było?
Fajnie, fajnie.
Kiero, dałaś radę.
Brawo, Budzik.
Budzik, idziemy na siłkę, czy co?
Brawo. Ja też. Patrzyli sobie aż.
Nie, się nie sami patrzyli.
Kosa, jak tam treningu było?
Puść, chyba nie mogę.
Zjedli małe. O, dziękuję panowie, schodzimy.